Dobra. <clears throat> To idziemy teraz po klucz na zewnątrz. Na dziedziniec. Dziedziniec mamy tutaj. Co do ostrzału? Nic. O. Klucz do klasy. Ciekawe której. Co do odstrzału. O, nic. Dobra. Którą klasę mieliśmy zamkniętą? Dobra, już wiem. Z której strony się tam dostanę? Z tej, z lewej. Czy musimy zapierdalać naokoło? Kurwa, ta kamera też troluje. Co odstrzelić? Dobrze idę? Zajebiście, panie. Biegnij, kurwa, przyciski mi się mylą. Komu strzelić w jajca? Tak ma zostać. Martwe pozostaje martwe. Dobra. Zero amunicji, nic. Totalnie. Zawiodłem się. Napierdalamy! O, jednak nie. To mi się przyda, tak, super. Komu odstrzelić? Kurwa.
To idziemy w dół. Pany i panewki. Tylko ja już podejrzewam, co tu będzie. I tak na wszelki ja sobie zrobię szybkiego save'a. Jesteśmy na tutaj. Tu wszystko zbadane, wszystko zbadane oprócz gabinetu lekarskiego, ale jebać go. O, jaki wystrój zajebisty. Mogę sobie strzelić selfie? Idziemy do magazynu pierwsze. O tak. O tak. Będziemy mieli bossa. Pablo Escobar nam do dupy nakopie. Albo nie, on, nie wiem. O kurwa, to jest ta zagadka. O chuj. Będziemy się bawić. Chwila, było w prawo. Raz albo dwa razy, nie pamiętam. Jak coś, to przestanę nagrywać przez chwilę, jak będę się za długo z tym bawił. Bo lecimy na żywioł. Zajebałem teraz w lewo, co nie? A gdyby tak jeszcze raz dać w lewo? Ni chuja, nie zapali. Też chyba było w prawo cały czas. Nie, to... Kurwa, dałem w lewo znowu. Nie. Czy to stres? Nie. Kto się stresuje przed nagrywaniem na YouTube? Jeszcze raz. Tada! Momento unos. Kurwa. Chcę to i to. Dobra. A kurwa. O nie, umrze. A!
Płonie ognisko w lesie, jaszczur w pierdol zniesie. Mogę już? Już chcę grać, ja już go widzę. A kurwa. Panie Andrzeju. Ej. Tu mi japę otwórz. Pani Krystynko, bo papier się skończył. Idź, idź, idź. Zdeptam cię. Nie mogę cię zdeptać. Nie mogę cię pomścić za... Ble. Plątanina słów, nie wiem. Chciałem pomścić Kitka sprzed dwóch odcinków albo trzech, nie wiem. W sumie chyba nagrałem tylko trzy. Nie. No i co?
Huh? What was that?
Jajco.
Who in the hell was that?
<clears throat> Nic. Po prostu winda zniknęła. Klucz Gordona, tak? Gordon, chuju, pedofilu. Przecież nie, pedofilem to on raczej nie był. <clears throat> Ty umiesz słuchać? Dobra, dobra. Ta na na na. O. Kurwa. W sumie też kobieta. Tylko kluczem roboczo. <clears throat> I ja korzystając z okazji. <clears throat> To nie tu, to gdzie się zasejwowało? W pokoju lekarskim bodajże. O, tutaj. Ach. Dzieci, zabicie. Aha. Dobra, beka.
Emulator mi się rozsypał. Nawet dziedziniec mi zamknęli. No coś tu znajdę jeszcze? Może jakiś, nie wiem. Kurwa, nie podskakuję jako bałwan, pajac. O, gdzie my idziemy? To w sumie to głupie pytanie. Wjecha. Dobra. O, w prawo, w lewo. Co? No. Dobra. Już to był autobus z dziećmi. Akurat na prawo. A tam jest coś dla mnie. O, właśnie ten autobus. Chodź, chodź, nie krępuj się. Ale FPS-y spadły. Specjalnie tam wcześniej nie wchodziłem. Nie, save'a to ja nie chcę. Wydupiło mi kartę. Czy ja dalej biegam z tym shotgunem? Tak jest. <clears throat> Chwila, chwila, żebym ja się nie zgubił. Żebym ja się znowu nie zgubił. I dwa lejkę. Kurwa. O. Żadnego pterka. Afik. Kupę lat, stary. Całą podstawówkę się nie widzieliśmy. Klucz Gordona. A kto to był Gordon? Gordon, co masz w lodówce? O, amunicja. Jak to jest pusto? Save. <clears throat> Tu stoi telewizor, ale się nie ma prądu. Nie włączę go. Kurwa, byś chciał, to byś włączył. Ci mówię.
Dobra, bo my wyjdziemy teraz tu. <clears throat> Przydałoby się iść w lewo i skręcić w prawo. Taki mam zamiar to speedrunować. Już mi się nie chce użerać z tymi ofiarami. A co tam? Czyli chuja, muszę iść drugą stroną. Zawrota! To czyli będzie dwa razy w lewo. Kurwa! Więcej nie piję. Ta kamera mogłaby się obrócić. O, minął się. No leć, kurwa. <clears throat> Wiedziałem, że będą tu ofiary rzezi. Chociaż Peterka dawno nie widziałem. A co tu jest? Przejdę tą uliczką? Ciekawe. Tu będzie Fafik gdzieś. Nie, jednak Peterek. No, amunicja tam była. Peteruś. Peteruś. Nawet dwa. Cyk, tu tutaj? Czy chujowo skręciłem? Dobrze. Tup, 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 tup. Biegniemy przez pasy na czerwonym świetle. Pan policjant porządku pilnuje. Jakoś nie bardzo, ale chuj. <clears throat> Klecho. Przywitałbyś się. Ale pani paskudna. Moja nauczycielka od historii. Z podstawówki.
Were you ringing that bell?
I've been expecting you. It was foretold by gyromancy.
Co ćpałaś?
What are you talking about?
I knew you'd come. You want the girl, right?
The girl? You're talking about Cheryl.
Nie, ja wolę chłopców.
I see everything.
You know something. Tell me.
Stay back. Nothing is to be gained from floundering about at random. You must follow the path. The path of the hermit concealed by Flauros.
What? What are you talking about?
Here, the Flauros, a cage of peace. It can break through the walls of darkness and counteract the wrath of the underworld.
Dobra, streszczę wam fabułę trochę, ona zginie na koniec.
These will help you.
Zasłużyła szmata.
Make haste to the hospital before it's too late.
Wait! Don't go yet!
Idź, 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 idź. <clears throat> Harry, jakbyś wiedział, to byś jej strzelił w łeb od razu. Klucz do mostu. A co to, kurwa? Chciałem mieć otwarty dyfer. Nie, tutaj i tak pozamykane. Sterowanie w tej grze to... Pan Wiesio z blok ekipy robił. Cyk, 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 cyk. No, no. Kurwa, ślepy jesteś. No, no, no. Dobra.